Ravensbrück, obóz koncentracyjny dla kobiet w nazistowskich Niemczech. Podczas II wojny światowej tysiące kobiet zostało uwięzionych w miejscu, gdzie śmierć nie była najgorszym, co mogło im się przydarzyć. Miejsce, w którym głód, tortury oraz nieludzkie eksperymenty medyczne stanowiły część codziennej rutyny. Dla 130 tysięcy więźniarek to miejsce stało się rzeczywistością – Ravensbrück. Z nich 90 tysięcy nigdy nie udało się opuścić tego piekła żywymi. Obóz koncentracyjny Ravensbrück został początkowo utworzony dla wrogiń reżimu Hitlera. Niemcy potrzebowali miejsca dla specjalnych więźniarek, szpiegów, więźniarek politycznych, buntowniczek, agentek Wykonawczego Komitetu Operacji Specjalnych na rozkaz Wielkiej Brytanii, bojowniczek francuskiego ruchu oporu, polskich arystokratek oraz obywatelki krajów skandynawskich. Tutaj osadzano akademiczki i uczone osoby, które otwarcie popierały socjalizm lub komunizm. Więźniarki były także zamykane razem z przestępcami lub osobami, które naziści uważali za społecznie zmarginalizowane, np. osoby niepełnosprawne, chore psychicznie, prostytutki lub lesbijki. W 1933 Niemcy weszły w okres terroru, kiedy Adolf Hitler przejął władzę. Niebawem potem rozpoczęto masowe aresztowania jego przeciwników politycznych. Ci, którzy byli uznawani za wrogów państwa i narodu niemieckiego, zostali wysłani do więzień lub obozów koncentracyjnych. Witajcie w Frontline War Memoirs. Pierwsze obozy, takie jak Dachau i Oranienburg, zostały utworzone w pierwszym roku po dojściu Adolfa Hitlera do władzy. Pierwszy niemiecki obóz koncentracyjny dla kobiet został zorganizowany jednocześnie w Moringen, w powiecie Nordheim. Stamtąd kobiety były przenoszone do więzienia w Lichtenburgu, niedaleko Torgau. Początkowo więźniarki były komunistkami, socjaldemokratkami i Żydówkami. Później dołączyli do nich wyznawcy różnych religii, w tym katolicy, uczennice Biblii, czyli świadkowie Jehowy, protestantki, a także homoseksualiści męscy i żeńscy. Po wybuchu wojny cały system operacyjny sieci obozów koncentracyjnych został rozszerzony na okupowane kraje. Kiedy obóz dla kobiet w Lichtenburgu zaczął brakować miejsca, postanowiono zbudować nowy obóz. Heinrich Himmler wybrał miejsce w pobliżu Ravensbrück, wioski położonej w malowniczym rejonie jezior w Meklemburgii, z jeziorami Röblinsee, Balensee i Schwedtsee, około 80 kilometrów od Berlina i niezbyt daleko od Fürstenbergu. Było to miejsce w rejonie o naturalnym pięknie.
Himmler uważał, że oczyszczenie niemieckiej krwi musi zacząć się blisko natury, a ożywiające siły niemieckich lasów odgrywały kluczową rolę w mitologii Heimat, niemieckiej ziemi. Bliskość Berlina była również ważna, ponieważ umożliwiała Himmlerowi częste inspekcje. Podobnie było z lokalizacją obozu dla mężczyzn w Sachsenhausen, oddalonego zaledwie o 45 kilometrów od Ravensbrück. To właśnie więźniowie z Sachsenhausen w listopadzie 1988 rozpoczęli pracę nad budową obozu dla kobiet. W tym materiale wideo przedstawimy historię obozu kobiet KL Ravensbrück, opartą na relacjach kobiet, które przeżyły. Jedna z więźniarek, Maria Moldenhawer, podzieliła historię tego miejsca na okresy. Pierwszy z nich obejmuje lata 1939 do 1941, kiedy to obóz został wybudowany i oficjalnie otwarty, a pierwszy transport kobiet przybył do obozu. Był to okres fundacyjny, czas, w którym trawa i rabaty kwiatowe wokół baraków więźniarek były pielęgnowane z wielką starannością. Ulice były zamiatane, a baraki utrzymywane w bardzo czystości. W tym okresie do KL Ravensbrück przybywały transporty kobiet polskich. Charakterystyczną cechą pierwszego okresu, napisała Maria Moldenhauer, było to pełne stosowanie tzw. niemieckich metod wychowawczych wobec podbitego narodu. Polegały one przede wszystkim na wymazaniu indywidualnej tożsamości i pewności siebie danej osoby, powodując, że traciła ona swoje ambicje i gotowość do reagowania na obelgi. W ramach programu należało także wzbudzać nienawiść klasową i narodową, podsycać nieufność oraz skłonność do donoszenia na innych. Drugi okres, obejmujący lata 1941 do 1944, został opisany przez Marię Moldenhawer następująco. Stopniowo, w drugiej połowie 1941 roku oraz zarówno w 1942, jak i w 1943 zaczęła się formować polska społeczność w obozie. Jako pracownice kobiety polskie zyskały zaufanie władz. Na początku tego okresu obowiązywały jeszcze pierwotne metody dyscyplinujące, jednak nękanie stało się relatywnie mniej intensywne. Niemniej jednak nastąpił wyraźny wzrost surowych i tragicznych konsekwencji rozkazów centralnych władz, które były ściśle egzekwowane przez władze obozu, w przeciwieństwie do wcześniejszych domowych metod tortur.
Chodziło o egzekucję przez rozstrzelanie kobiet polskich sprowadzonych z więzień, początek eksperymentów medycznych, prześladowanie bibelforszerek oraz komunistek, przeszukania baraków w celu wykrycia politycznych spisków, wysyłanie transportów więźniów do fabryk amunicji, wysyłanie chorych i umysłowo chorych do rozstrzeliwania oraz rekrutację kobiet do pracy w burdelach niemieckich żołnierzy. Główne nadzorczynie to Johanna Langefeld, Maria Mandel, Anna Klein-Plaubel i Luise Brunner. Ich pomocniczki asystowały im w wykonywaniu obowiązków. Jedną z nich była Dorothea Binz, znana z brutalnego traktowania kobiet. Pierwszy transport, składający się z 867 kobiet, przybył do Ravensbrück 15 maja 1939. Po przybyciu kobiety otrzymały swoje numery obozowe, zostały rozebrane, umyte i pozbawione owłosienia. Zdecydowana większość z nich była pochodzenia polskiego. Pierwsze, które przybyły, miały miejsce 23 września 1939. Były to kobiety mieszkające zarówno na niemieckich terenach, jak i w dawnych polskich terytoriach włączonych do III Rzeszy. Śląsk, Pomorze, Lubuskie i Prusy Wschodnie. Pierwsze 5 kobiet pochodzących z zachodniej Polski przybyło do obozu 2 listopada. Wielkie transporty kobiet polskich zaczęły przybywać do Ravensbrück od kwietnia kolejnego roku. Najobfitszym rokiem pod tym względem był 1944, kiedy w obozie pojawiło się ponad 16 tysięcy nowych więźniarek, z których około 12 tysięcy pochodziło z powstańczej Warszawy. Tego samego roku niektóre kobiety zostały przewiezione do Ravensbrück z Auschwitz. Szacuje się, że około 40 tysięcy kobiet polskich przeszło przez obóz Ravensbrück, jednak ich dokładna liczba jest niemożliwa do ustalenia, ponieważ wiele dokumentów zostało zniszczonych, a te, które przetrwały, zawierają pewne luki. Oprócz kobiet polskich obóz gościł również 18 tysięcy kobiet rosyjskich, 8 tysięcy kobiet francuskich, 1000 kobiet holenderskich, a także kobiety pochodzenia brytyjskiego, niemieckiego, żydowskiego oraz romskiego. Łącznie około 130 tysięcy kobiet zostało zmuszonych do życia w tym miejscu udręki w całkowitym przeludnieniu i poddawanych eksperymentom. Po przybyciu każda z więźniarek była oznaczana trójkątem, prostą łatką materiału, którą należało przyszyć do lewej rękawa kurtki. Czarny kolor oznaczał kobiety zakwalifikowane do kategorii aspołecznych, to znaczy prostytutki, drobne złodziejki oraz lesbijki. Zielony oznaczał przestępczki zawodowe. Czerwony był zarezerwowany dla więźniarek politycznych, świadkowie Jehowy nosili fioletowy trójkąt, a kobiety żydowskie żółty. Jedną z tych, które miały czerwony trójkąt, była Zofia Czajkowska.
Urodzona 22 grudnia 1910 była nauczycielką w Sandomierzu. Do Ravensbrück przybyła 21 sierpnia 1940 i przebywała tam aż do końca, czyli do kwietnia 1950. Według jej własnych słów została uwięziona jako niepożądana zbiegła. Do Ravensbrück przybyła w transporcie około 130 osób. Podróż trwała 4 dni i 4 noce. Po przybyciu do obozu kobiety ustawiały się w kolejce przed domem kąpielowym i były prowadzone do wnętrza. Najpierw musiały oddać wszystkie swoje rzeczy, w tym biżuterię i pieniądze. Po kąpieli poddawano je badaniu lekarskiemu. Bez wyjątku ogolono im głowy. Obóz Ravensbrück był systematycznie rozbudowywany, choć nadal zachowywał prostokątny kształt. Otoczony był murem o wysokości 4 metrów, zwieńczonym przewodami elektrycznymi, a wokół patrolowali go strażnicy SS z psami. Początkowo obóz był przygotowany na przyjęcie 15 tysięcy więźniów. Jego rozbudowa była związana ze wzrostem liczby kobiet. Jedna z ocalałych, Wanda Jarzycka, wspomina: W momencie mojego przybycia do obozu liczba więźniarek przekraczała 30 tysięcy, a w zimowych miesiącach zdawało się, że sięga 42 tysięcy. Te liczby odnoszą się jedynie do głównego obozu, tak zwanego starego obozu. Największy odsetek stanowiły kobiety polskie, ale oprócz nich obecne były kobiety ze wszystkich narodowości europejskich. Widziałam nawet dwie czarnoskóre kobiety. Warunki życia w obozie dla kobiet były równie surowe jak w obozie dla mężczyzn. Więźniarki wstawały każdego dnia o 4:00 nad ranem. Myły się, ubierały, ścieliły łóżka i dostawały filiżankę czarnej kawy. Następnie wychodziły i ustawiane były w szeregi do sprawdzania obecności. Żywność w obozie była mizernie skąpa. W porze obiadowej racja wynosiła 3/4 litra zupy, tak zwane Eintopf, mieszanki kilku warzyw z odrobiną tłuszczu lub resztek mięsa. Kolacja składała się z odrobiny zupy lub być może z 3 lub 4 ziemniaków oraz liścia sałaty. Podczas kolacji więźniarki otrzymywały także 200 lub 250 gramów chleba jako przydział na następny dzień. W niedzielę lub dni świąteczne mogły liczyć na 100 gramów margaryny, odrobinę sera lub 50 gramów kiełbasy. Kobiety pracowały zarówno w obozie, jak i poza nim. Pracowały przy budowie dróg, wycince drzew, robotach melioracyjnych, przy załadunku i rozładunku pociągów, przy niwelacji nierównych dróg w różnych rodzajach prac rolniczych oraz przy hodowli zwierząt, a także przy pielęgnacji roślin i kwiatów.
Niektóre z nich pracowały dla niemieckiej firmy Siemens, której fabryka znajdowała się około 1,5 kilometra od obozu. Siemens miał tam 20 hal produkcyjnych, a kobiety z Ravensbrück zostały zmuszone do wykonywania tam pracy przymusowej od lata 1942. Fabryka produkowała części do radiotelefonów, dlatego praca więźniarek wymagała dokładności i precyzji. Kobiety pracowały ponad swoje siły. Mogły korzystać z toalety jedynie o wyznaczonych porach. Aby skorzystać z niej poza tymi godzinami, potrzebowały notatki od lekarza. Praca zimą była szczególnie ciężka. Ponieważ nosiły lekkie ubrania, bez rękawiczek i szalików, skóra na ich dłoniach i twarzach pękała z powodu mrozu. Warunki nie były o wiele lepsze latem. Grube sukienki i niewygodne buty utrudniały pracę fizyczną w upale. Pozbawione wody umierały z wyczerpania. Władze zamierzały nas zniszczyć tymi surowymi warunkami. Było to całkowicie zamierzone. Same nadzorczynie mówiły, że używanie kuli wobec nas byłoby stratą, bo same warunki nas zniszczą, twierdziła Zofia Czajkowska. Od roku 1939 uruchomiono program fizycznej eliminacji chorych psychicznie i upośledzonych umysłowo w postaci akcji o kodowej nazwie T4. Liczba osób zamordowanych wyłącznie z powodu tego, że znajdowały się na przykład w szpitalach psychiatrycznych, jest trudna do oszacowania. Akcja 14F13 została przeprowadzona jako część tego programu. Ta kodowa nazwa, zaczerpnięta z korespondencji z dowódcami obozów koncentracyjnych, ukrywa morderstwo więźniów obozów posiadających niepełnosprawności, chorych psychicznie i tych, którzy nie byli zdolni do pracy. W związku z systematycznym wzrostem liczby więźniów w obozach SS postanowiły wybrać chorych, słabych lub tych, którzy nie byli w stanie wykonywać ciężkiej i wyczerpującej pracy dla niemieckiego przemysłu, oznaczyć ich jako rasowo defektowych i wyeliminować, zatruwając ich tlenkiem węgla w komorach gazowych. W przypadku Ravensbrück pierwszy transport wybranych więźniów opuścił obóz 4 lutego 1942. Przyciągane obietnicą przeniesienia do innych obozów, nie podejrzewały, że umrą. Bernhard Strebel ustalił, że liczba kobiet straconych w ramach akcji 14F13 wyniosła łącznie 1600. Te kobiety zostały wysłane do komory gazowej w Centrum Leczenia i Opieki w Bernburgu. Na listach kobiet wysłanych z Ravensbrück znajdowały się nie tylko te niepełnosprawne lub niezdolne do pracy, ale także chory na gruźlicę, astmatyczne, aspołeczne z chorobami wenerycznymi, a także zdrowe kobiety zakwalifikowane jako przestępczynie.
Akta zgonów wystawiane rodzinom ofiar przez Urząd Stanu Cywilnego zawierały fałszywe dane dotyczące miejsca i daty śmierci. Na przykład Ravensbrück podawano jako miejsce zgonu. Zapisy o więźniach natomiast były opatrzone ogólnym adnotacją przeniesiono do innego obozu. Bernhard Strebel nie był w stanie ustalić, dokąd zabrano mężczyzn z Ravensbrück, chociaż przyjmuje się, że podobnie jak w przypadku kobiet, zginęli w komorze gazowej w Bernburgu. W drugiej fazie akcji 14F13 w latach 1943 do 1944 więźniowie zostali zamordowani w komorze gazowej Centrum Opieki Zamku Hartheim, położonego w pobliżu Linzu w Austrii. Według świadków około 60 tzw. czarnych transportów, jak nazywali je więźniowie, opuściło obóz Ravensbrück. W każdym z nich przewożono od 50 do 70 kobiet. Jednocześnie władze obozu zaostrzyły kryteria selekcji, skupiając się przede wszystkim na chorych psychicznie, a pozostałe, o ile były zdolne do pracy, wysyłano do zakładów przemysłowych. W latach 1942 do 1944 przeprowadzono eksperymenty tego rodzaju na więźniankach. Niemieckie dowództwo wojskowe było niecierpliwe z powodu powolności leczenia niemieckich żołnierzy rannych na froncie. Przeprowadzono kilka eksperymentów medycznych na kobietach z Ravensbrück, aby znaleźć nowe metody leczenia ran. Kobiety były celowo ranione, zarażane bakteriami, a następnie obserwowane. Podawano im również kilka cykli leków, aby kontrolować i oceniać ich wpływ na zdrowie. Eksperymenty medyczne przeprowadzano na osobach młodych i często zdrowych. Nikt nie pytał ich o opinię ani nie prosił o zgodę. Nie wiedziały, dlaczego były zabierane do sali operacyjnej. Ogólnie rzecz biorąc, te zabiegi polegały na zarażaniu ran i kontroli skuteczności sulfonamidów. Kobietom wykonywano nacięcie na nodze, a następnie wstrzykiwano im różne zarazki, np. bakterie powodujące gangrenę gazową i tężec Staphylococcus aureus, co wywoływało infekcje. Ponadto na rany nakładano różne materiały, np. kawałki szkła, drewna lub papieru, symulując tym samym warunki, jakie mogły wystąpić na froncie podczas wojny. Na zakażonych nogach stosowano gips. Niektórym kobietom podawano sulfonamidy, innym nie podawano żadnych leków. Innym zabiegiem było złamanie lub przecięcie kości, a następnie przeszczepienie jej z jednej nogi do drugiej. W ten sposób obserwowano regenerację kości, a na końcu przeprowadzano resekcję fragmentów mięśni i nerwów kończyn dolnych.
Przesłuchania i kary nakładane na więźniów za domniemane wykroczenia były równie surowe w swoich skutkach jak eksperymenty medyczne. Jednym z tych przestępstw było próbowanie nielegalnego wprowadzenia do obozu dowolnej ilości jedzenia, nawet jeśli była ona bardzo mała. Pomoc przy próbach ucieczki była karana jeszcze surowiej, jak to miało miejsce w przypadku Elżbiety Kwiczaly, która została zatrzymana dnia 19 kwietnia 1943 i oskarżona o pomoc dwóm polskim kobietom w ucieczce. Została przesłuchiwana przez Ludwika Ramdora, znanego w obozie z organizowania tajnej sieci współpracowników wśród więźniarek. Potrzebowano dowiedzieć się, o czym mówiły i co planowały kobiety, gdy były same w barakach. Komendant Fritz Suhren oraz komisarz Ludwik Ramdor nałożyli na Elżbietę Kwiczalę karę 15 tygodni izolacji. Była to cela z ciemnym oknem, bez wentylacji. Przesłuchania odbywały się przede wszystkim w nocy. Spędziła pierwsze 8 dni bez jedzenia, śpiąc naga na podłodze. Po 8 dniach otrzymała 250 gramów chleba oraz pół litra czarnej kawy. Została także torturowana. Jak sama zeznała, metoda tortur polegała na tym, że zmuszono ją do przyklękania i związano jej ręce poniżej kolan, założono jej skórzany pasek wokół szyi i ciągnięto za niego, aż ręce zostały związane. Następnie przyniesiono jej 6 koców i położono je na jej głowie. Na dolnych krawędziach tych koców starannie je zrolowano, aby wpuszczało się bardzo mało powietrza. Okna zostały hermetycznie zamknięte i przyciemnione. Utrzymywano ją w tej pozycji przez 3 godziny, aż straciła przytomność. Spędziła 11 miesięcy i pół w penitencjarnym bunkrze, z czego 15 tygodni w ciemnym pokoju. Cierpiała głód przez 19 tygodni, otrzymała 25 batów i była torturowana 2 razy, przez uduszenie i przez utonięcie, a dodatkowo spędziła łącznie 80 godzin na przesłuchaniach. Jeśli jednak to działo się u tych, którzy współpracowali z więźniarkami, Niemcy postanowili dać publiczny przykład tego, co przydarza się tym, którzy próbowali uciec z obozu. Zdarzały się przypadki samobójstw w obozie popełnianych poprzez rzucanie się na kable wysokiego napięcia. Zeznała lata później Maria Moldenhauer. Aby odstraszyć innych, ciało było pozostawiane wiszące na kablach przez kilka dni i oficjalnie pokazywane więźniom. Blok, w którym doszło do samobójstwa, był karany, a w przypadku nieudanego próby kobieta po powrocie do zdrowia była przenoszona do bunkra i bita. Te relacje dają straszliwy obraz warunków życia w obozach. Ciężka praca, racje głodowe, surowe kary, eksperymenty medyczne i przesłuchania – wszystko to przyczyniało się do tego, że więźniowie wpadały w obłęd.
Na początku ci, którzy umierali w obozie, byli kremowani w miejskim krematorium w Fürstenbergu. W roku 1933 SS nakazały budowę krematorium poza terenem obozu, które zostało rozszerzone rok później. W pobliżu znajdował się barak, który wcześniej służył jako magazyn. Na początku roku 1945 został przekształcony w komorę gazową. Tymczasem obóz w Uckermark dla młodych więźniów stał się obozem zagłady. Pod koniec wojny starsi i chorzy byli tam wysyłani. Po wojnie Kazimiera Wardzyńska zeznała, że dnia 22 stycznia 1945 z Ravensbrück wysłano około 1500 więźniów. W kolejnych dniach ta liczba wzrosła do 4000, a nieco później kolejne 2500 zostały tam zabrane. Kobiety były namawiane, aby udały się tam, obiecując im odpoczynek po bardzo ciężkiej pracy. Jednak rzeczywistość okazała się być zupełnie inna. Życie w Uckermark było piekłem. Zamiast pracować, kobiety były poddawane surowej selekcji. Wybierano te najchudsze, te spuchnięte, najstarsze lub niepełnosprawne. Podczas selekcji były przepychane i bito, a gdy sporządzano listę, zamykano je w baraku. O zmierzchem przyjeżdżał ciężarówka, aby je odebrać, i znowu były bito i przepychane. Wyrzucano je na tył pojazdu i wieszano za ramiona oraz nogi. Ciężarówka przewoziła kobiety do komory gazowej usytuowanej obok obozu Ravensbrück i natychmiast wracała po kolejny transport. Po upływie 15 minut ciała ofiar były przenoszone z komory gazowej do krematorium. Języki ognia unosiły się z kominów i były obserwowane z barak obozowych przez kilka dni. Maria Kamińska wspominała to ponure miejsce po wojnie. Została tam przeniesiona na początku stycznia 1945. Potwierdziła, że ten obóz, początkowo przeznaczony dla młodych, stał się miejscem, do którego wysyłano starszych i chorych, a stamtąd transportowano ich do komór gazowych. Obóz ten był pełen ciężko chorych. Kto tam wchodził, nie wychodził. Dokładna liczba kobiet, które zginęły w Ravensbrück, jest tak trudna do ustalenia jak liczba więźniarek ewakuowanych z obozu przez szwedzki Czerwony Krzyż. Szacuje się, że zginęło około 92 tysięcy kobiet. Mówiono również, że wskaźnik śmiertelności w obozie wynosił 70%, co oznacza, że około 132 tysięcy kobiet przeszło przez Ravensbrück. Bernhard Strebel ma nieco odmienną opinię na ten temat. Według niego liczba 92 tysięcy ofiar śmiertelnych, podana przez brytyjskiego prokuratora podczas pierwszego procesu w Hamburgu przeciwko personelowi Ravensbrück, została ustalona zbyt powierzchownie i nie była poparta dokumentami. Ale czy naprawdę liczy się dokładna liczba ofiar?
Ocalałe uważają, że imiona są ważniejsze od liczb. Polskie kobiety, które zginęły w Ravensbrück, są upamiętniane tablicą odkrytą dnia 19 czerwca 1997 w muzeum założonym tam na cześć ofiar. Zanim odbyły się procesy przeciwko personelowi Ravensbrück, lekarze, którzy podczas wojny przeprowadzali przestępcze eksperymenty medyczne na ludziach, zostali osądzeni w Norymberdze przed pierwszym amerykańskim Trybunałem Wojskowym w okresie od 9 grudnia 1946 do 19 sierpnia 1947. Większość z nich została skazana na śmierć. Od zakończenia wojny do 1948 odbyło się 7 procesów w Ravensbrück. Pierwszy z nich miał miejsce od 5 grudnia 1946 do 3 lutego 1947 przeciwko 16 oficerom obozu. Wśród nich byli Ludwik Ramdohr, Rolf Rosenthal, Gerhard Schidlowski, Dorothea Binz oraz Percival Treite. Po procesie wykonano 11 wyroków śmierci przez powieszenie. 4 wyroki skutkowały karami pozbawienia wolności od 10 do 15 lat. Wszystkie wyroki śmierci wykonano 2 i 3 maja 1947, z wyjątkiem doktora Percivala Treite, który popełnił samobójstwo 8 kwietnia. Fritz Suhren również miał być sądzony, ale udało mu się uciec. Został schwytany w 1999 i przekazany francuskim władzom. Został rozstrzelany 12 lipca 1950. Drugi proces oficerów Ravensbrück odbył się od 5 do 27 listopada 1947. Jedynym oskarżonym był Friedrich Opitz, mężczyzna z SS, który kierował jedną z fabryk, w których pracowali więźniowie. Został skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano 26 lutego 1948. Trzeci proces dotyczył personelu obozu zagłady w Uckermark i odbył się od 14 do 28 kwietnia 1948. Dotyczył on osób odpowiedzialnych za wybór kobiet, które miały być wysłane do komór gazowych oraz za ich maltretowanie. Spośród 5 oskarżonych 3 uznano za winnych, a 2 uniewinniono, ponieważ nie służyli w Uckermark w okresie, kiedy był to obóz zagłady.
Czwarty proces odbył się w maju i czerwcu 1948 przeciwko pięciu członkom personelu medycznego Ravensbrück. Jeden z nich, dr Walter Sonntag, został skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano 17 listopada 1948. Podczas piątego procesu przeciwko personelowi Ravensbrück w czerwcu 1948 trzech mężczyzn z SS zostało oskarżonych o zabójstwo więźniów obozu. Wszyscy zostali uznani za winnych zarzucanych im przestępstw. Arthur Konrad został skazany na śmierć przez powieszenie, Walter Schenk na 20 lat pozbawienia wolności, a Heinrich Schaffer na 2 lata. Problemy ofiar obozów koncentracyjnych nie zakończyły się wraz z zaprzestaniem działań wojennych w roku 1950. Ofiary utworzyły różne organizacje mające na celu podniesienie świadomości o niemieckich zbrodniach. Konieczność udzielenia odszkodowania byłym więźniom, którzy cierpieli w wyniku eksperymentów medycznych, nabrała znaczenia. Na posiedzeniu rządowym, które odbyło się 26 lipca 1951, niemieckie władze zatwierdziły rezolucję mającą na celu udzielenie pomocy ofiarom nieludzkich eksperymentów przeprowadzonych w Ravensbrück. Utworzono komisję, która miała ocenić propozycje i określić formy odszkodowania, w tym finansowanie leczenia medycznego, emerytury inwalidzkie oraz odszkodowania pieniężne. Ale czy pieniądze naprawdę mogą naprawić cierpienie? Żadna rezolucja, choćby wydawała się sprawiedliwa, nie zdoła wymazać niewypowiedzianego bólu ofiar ani pustki, którą pozostawiły w ich rodzinach. Historia Ravensbrück nie jest tylko wspomnieniem horroru, ale także przestrogą przed tym, co nigdy nie powinno się powtórzyć.